Sztab kryzysowy gminy Jarocin działa. Dzięki pomocy przedsiębiorstw i osób prywatnych mogliśmy przygotować kolejne porcje maseczek. 500 sztuk maseczek profesjonalnych PP2, 22 kombinezony do szpitala. No i dzięki też pomocy Arkadiusza Blocha, wiceprezesa PWiK-u, z firmy CCC dostaliśmy 200 kompletów ochraniaczy na buty, które przekazujemy na rzecz szpitala, tak aby dalej, tak jak do tej pory, szpital był najbezpieczniejszym tutaj w południowej Wielkopolsce.
Chciałem złożyć podziękowania na ręce pana burmistrza dla sztabu kryzysowego przy Urzędzie Miasta i Gminy w Jarocinie i darczyńcom za przekazanie w pełni profesjonalnych kombinezonów ochrony biologicznej dla naszego szpitala, profesjonalnych masek z filtrem FFP2. Panie burmistrzu, ten sprzęt ochraniaczy na obuwie, te środki ochrony osobistej są bardzo potrzebne dla normalnego funkcjonowania naszego szpitala, dla ochrony przede wszystkim naszych pracowników, a co za tym idzie i naszych rodzin i całego społeczeństwa w Jarocinie. Jest to sprzęt praktycznie jednorazowy, który po jednorazowym użyciu jest utylizowany, a więc potrzeby w obecnej epidemii, pandemii są olbrzymie i te dary od wszelkich darczyńców umożliwiają bezpieczne funkcjonowanie naszego szpitala, bezpieczeństwo naszych pracowników i rodzin. Także po raz kolejny bardzo dziękuję za wsparcie, wyrozumiałość i zrozumienie potrzeb naszego szpitala.
Ja chciałam na ręce pana burmistrza złożyć serdeczne podziękowania fundacji od swoich koleżanek pielęgniarek, położnych, pań opiekunek, techników, fizjoterapeutów. Cała ta kadra średniego personelu medycznego, która na co dzień jest wielokrotnie przy pacjencie, bardzo dużo tego sprzętu potrzebuje. Jak już pan dyrektor wspomniał, zużywamy go bardzo dużo i moje koleżanki upoważniły mnie, żebym panu bardzo, bardzo serdecznie podziękowała. Dziękuję.